Szanowni Państwo, bardzo, bardzo serdecznie witam Państwa na spotkaniu poświęconemu konsultacji aktualizowanej strategii rozwoju naszego regionu do roku 2025. Cieszę się bardzo, że tak licznie Państwo przybyli po to, żeby dzisiaj podyskutować o tym projekcie, ażebyśmy mogli wysłuchać swoich argumentów, tych za, które będą przedstawiali nasi eksperci i być może tych krytycznych uwag, które wypłyną z Państwa strony. Po to są te konsultacje, ażebyśmy mogli wypracować ostateczny kształt tego dokumentu, który jest najważniejszym dokumentem strategicznym, nie ulega wątpliwości, który wytyczy kierunki, cele i kierunki rozwoju naszego regionu aż do 2025 roku. Szanowni Państwo, dlaczego w ogóle zdecydowaliśmy się, czy dlaczego podjęliśmy trud przygotowania aktualizacji strategii rozwoju naszego województwa? Oczywiście dlatego, że musimy się dostosować do sytuacji geopolitycznej, makroekonomicznej w Europie i na świecie. Ta sytuacja od roku 2005, kiedy to była właśnie po raz ostatni aktualizowana nasza strategia, no diametralnie się zmieniła. Przede wszystkim no, wtedy byliśmy u progu Unii Europejskiej. Pamiętamy, że Polska od 1 lipca 2004 maja, przepraszam, z Chorwacją już tak się zakochałem w tej Chorwacji.
Maja. Maja.
My od 1 maja, to Chorwaci od 1 lipca tego roku staną się członkami Unii, więc no, byliśmy w 2005 roku, kiedy ten dokument był przyjmowany, byliśmy na progu Unii Europejskiej, dopiero zaczynaliśmy swoją drogę i budowanie swojej pozycji oczywiście we wspólnocie. W międzyczasie pojawiły się środki europejskie, w międzyczasie pojawiły się różnego rodzaju inne kłopoty na czele z kryzysem, który dotknął świat i Europę w roku 2009, a którego skutki odczuwamy boleśnie do dzisiaj. W międzyczasie również powstały dokumenty strategiczne, do których musieliśmy się odnieść i do których musieliśmy dostosować nasz dokument. No, takim podstawowym Odniesieniem jest oczywiście strategia Europa 2020, która wskazała kierunki rozwoju całej wspólnoty europejskiej. Następnie oczywiście strategia rozwoju naszego kraju do roku 2020 i koncepcja przestrzennego zagospodarowania kraju do roku 2030. Oczywiście jeszcze funkcjonują inne strategie, chociażby ta rozwoju regionalnego. Do tych wszystkich dokumentów musimy, czy powinniśmy dostosować również naszą strategię i taki wymóg został nam postawiony ustawowo. Tak więc, Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy na etapie oto takim, że po bardzo szeroko zakrojonych pracach nad aktualizacją strategii, mówię szeroko zakrojonych, mam na myśli przedstawicieli środowisk, które brały udział w pracach grup roboczych. W tych grupach roboczych brali udział przedstawiciele środowisk samorządowych, gminnych, powiatowych, miejskich, brali udział aktywnie przedsiębiorcy, rzemieślnicy, środowisko naukowe, kulturalne, przyrodnicze. No pewnie jak choćbym wymieniał, starał się wymienić, to i tak wszystkich tych środowisk nie wymienię, organizacji pozarządowych oczywiście. I te grupy robocze pracowały nad aktualizacją strategii ponad rok. Ostatecznie oczywiście pracą tych grup kierowali eksperci i uczestniczyli, czy może pracą tych grup to źle powiedziałem, ale pracowaliśmy pod okiem, powiedziałbym, ekspertów, którzy za chwileczkę również, których za chwileczkę Państwo bliżej poznacie, pana profesora Jacka Szlachtę i pana profesora Wojciecha Dziemianowicza. To ci panowie, ci profesorowie zebrali efekty tych prac, przemyślenia, ustalenia i zaproponowali ostateczny kształt projektu, który był przedmiotem oczywiście obrad i przedmiotem prac zarządu województwa. Ostatecznie zarząd województwa przyjął projekt, jeszcze raz podkreślam projekt, bo podczas tych konsultacji wczoraj i przedwczoraj, bo wczoraj spotykaliśmy się w Olsztynie, przedwczoraj w Ełku, również słyszałem takie zarzuty od niektórych samorządowców, że dopiero teraz się konsultuje, jak już jest dokument gotowy. No, musimy z czymś wyjść, prawda? Jest to projekt, który poddajemy konsultacjom, mamy na to 35 dni, potem kolejne 30 dni na zebranie wszystkich Państwa uwag, przemyśleń.
i wskazań, po to, żeby zarząd województwa mógł przyjąć ostateczną wersję dokumentu i skierować ją pod obrady Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Sejmik ma plan, ażeby przyjąć, jeżeli nie będzie żadnych przeszkód formalnych, to mamy nadzieję przyjąć naszą strategię na sesji majowej pod koniec tego miesiąca. Szanowni Państwo, te konsultacje, które w tej chwili odbywamy, one są konsultacjami bezpośrednimi, spotykamy się bezpośrednio, tak jak tutaj z Państwem. Jutro jeszcze zaprosiłem środowisko polityczne do Olsztyna, posłów, senatorów, przedstawicieli partii politycznych, po to, żeby oni również mogli przedstawić swoje uwagi. Konsultacje odbywają się również za pomocą specjalnych formularzy zamieszczonych na naszych stronach internetowych i każdy mieszkaniec naszego województwa, i nie tylko mieszkaniec naszego województwa, każdy zainteresowany rozwojem naszego województwa może za pomocą tego formularza przekazać swoje uwagi. Szanowni Państwo, dlaczego <clears throat> ten dokument jest tak ważny i dlaczego zależy nam, ażeby był również szeroko akceptowany? Ponieważ tylko przy szerokiej akceptacji strategii rozwoju naszego regionu wszyscy uznamy ten dokument za swój. Zależy nam na tym, żebyśmy uznali, że właśnie na podstawie tego dokumentu, tej wizji, celów, priorytetów chcemy, ażeby w najbliższych latach rozwijał się nasz region. To nie jest wcale łatwe. Jak Państwo zapewne za chwilę się przekonacie, będzie szereg uwag, bowiem trudno jest pogodzić interesy wszystkich i trudno jest doprowadzić do sytuacji, kiedy uwagi wszystkich będą w tym dokumencie uwzględnione. Ale oczywiście, jak każdy tego typu dokument, wymaga pewnego kompromisu i pewnego szerszego spojrzenia. Mam nadzieję, że my ten kompromis wypracujemy i na to szersze spojrzenie zapracujemy.